Moi drodzy, sezon szósty zawitał do gry. Dużo broni, nowa miejscówka, nowe pojazdy i wiele innych. Od czego możemy zacząć? Jak widzicie, zalew zdobyczy, nasz kochany Loot Lake, lewituje. Uniósł się nad ziemię, a tutaj wokół mamy wir, a pod nim jest Kevin. Ja chyba nie muszę tego tłumaczyć, to kiedyś już było. Jak widzicie, w ziemię wniosła się wyspa na Loot Lake'u. Będzie to ważna miejscówka, bo tak naprawdę na jej terenie teraz będzie znajdował się Time Machine. Przez ostatni tydzień Time Machine znajdował się na Pleasant Parku. W tym tygodniu został on przeniesiony tutaj w okolice Loot Lake'a. Oznacza to popchnięcie linii fabularnej o kolejny tydzień, z czego jestem zadowolony. Cieszę się, że dostajemy nowe rzeczy, że fabuła jednak idzie do przodu. Nie no, ale dobra, powiedzmy sobie szczerze, nie mogę iść dalej bez zwrócenia uwagi na przedmioty. W tym update'cie, bo to update'cie w cudzysłowie, ponieważ nie musicie nic a nic pobierać. Dostaliśmy wiele broni i rzeczy, które były w sezonie szóstym. Przykładowo, Double Barrel Shotgun, czepiaki, Six Shooter, akacz, mroźne trapy, rozstawiane wieżyczki strzelające, porta fortresy, dynamity, shockwave'y, kłady, driftboardy i to nie wszystko. Jak widzicie, mam tutaj w ręku Six Shooter. No, strzela spoko. Poza tym w ręku mam kałasznika. Kałacha. No i oczywiście w ekwipunku czepiaki. No. Ja sobie szczerze wezmę te nowe rzeczy, by je przetestować. No bo kurde, trzeba przetestować rzeczy z nowego sezonu, w cudzysłowie. O, to co tam widzicie, to jest nowy chyba Rift Encounter. Teraz na mapie będą się pojawiać Rift Countery. Te, co mieliśmy przez cały poprzedni rozdział. O! I jak widzicie, trafił nam się jeden z lepszych, czyli rękawica. O kurde, typ tu jest. Dobra, kałasznikow. O, tak, proszę. Boże, nie potrafię strzelać z kałacha, w C S-ie mi to lepiej wychodzi. Teraz na mapie możecie znaleźć randomowe o takie właśnie miejscówki, w których znajduje się Grappler Glove, czyli spiderka w skrócie. Poza tym, z tego co widziałem, nie zostało to uwzględnione w patchnotach, Grappler Glove'a możemy także pozyskać z supply dropów. O, mamy to Porta Fortress. Szczerze nie mam pojęcia, co wyrzucić. Te czepiaki tak naprawdę są mało przydatne. Bardziej by były przydatne na budowaniu. Ale wracając, w grze mamy kłady. Niestety z tego, co już zauważyli wszyscy, wszyscy, dosłownie wszyscy, nie da się nimi latać. Poprzez latanie mam na myśli dosłowne latanie w sezonach y, tych takich pierwszych, wiecie. Te kłady są tak naprawdę już wszędzie. O, i jak widzicie, mamy tutaj Time Machine. Jest tutaj cały dialog Sloan, który tak naprawdę jest ważny dla fabuły, ale dla nas nie jest ważny. Dobra, kałach.
Ty dobra, ej, z kałacha tak się dobrze strzela, lepiej niż z M-ki, tak szczerze. Bo ten damage i ta precyzyjność, serio. Póki będzie trwał sezon szósty, będę grał kałachę. Więc tak, co jeszcze? Parę rzeczy zostało wrzuconych do skarbca. Zostały one wrzucone do skarbca z powodu tego, że w cudzysłowie zakończył się sezon piąty i mamy teraz sezon szósty. O, jak widzicie, ktoś tam postawił Porta Fortressa. Tak właśnie będzie wyglądał, jak go rozstawimy. O, ale kałach jest celny, Jezu, kocham tą broń. Z gry zostały usunięte C cztery na rzecz czepiaków. Zostały usunięte smoki. Zostały usunięte impulsy na rzecz e, shockwave'ów. Z gry także został usunięty Heavy Shotgun, jednakże przez jakiś czas dało się go wydropić z dropów. I poza tym został usunięty jeszcze FAMAS na rzecz kałacha. Jejku, jak ja uwielbiam jeździć quadem. O, jak widzicie, pojawia nam się tam encounter nowy. A, to nie był encounter, to był rift. Ale jak już jesteśmy przy encounterach. Przez następny okres tych paru tygodni będą pojawiać się różne encountery. Przykładowo, oprócz Grappler Grove'a, którego mamy właśnie teraz w grze, będziemy mogli zdobyć Kinetic Blade, Dirt Bike, a także Shockwave Hammer. Czyli większość, tak naprawdę to wszystkie rzeczy z chaptera czwartego. Ej, powiedzmy sobie szczerze, to jest idealne miejsce, aby rozstawić Porta Fortress. A, no i tak, do gry zostały dodane driftboardy oraz y, quady, ale to nie oznacza, że usunęli nam z gry nasze wózki sklepowe i A T K. O! O! Krzaka mi zbił! No a. Dobra, niszczę go. A, to A I jest chyba. Dobra, ktoś tu mnie próbuje zesnajpić. Bardzo mi się to nie podoba. Patrząc na to, że mam jeden wolny slot, bo sobie wziąłem dużą potę, znalazłbym najchętniej double barrela, six shootera albo dynamit. No bo tak naprawdę nie będę w stanie zdobyć rozkładanej wieżyczki, a także trapów zimowych, dlatego że wziąłem tryb bez budowania. A i ogólnie, moi drodzy, Fortnite <laughs> wysłuchało graczy. To już zostanie memem na moim kanale. Ale tak, <laughs> Fortnite wysłuchało graczy. Została zwiększona ilość małych potek i dużych potek o dwadzieścia procent. Co oznacza, że teraz w końcu będzie shield na mapie, nie licząc Chug Jugów. Dobra, wiecie co? Oj, oj, oj. Wow. Ej, nie zadziałał mi bounce pad. Jejku, jak się przestraszyłem, że już nie żyję. No, ale rękawica działa tak, jak działała, normalnie. To jest zawsze fajny movement na zero budowania. Mi się podoba. Jezu, dostałem dwa Chug Jugi i R P G. Dobra, biorę R P G. Dobra, ktoś się we mnie strzela. I on ma chyba tą snajperkę taką śmieszną.
Dobra, on się boi. Ojejku, ojejku. Boże, kałach jest tak świetną bronią. Co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? Chyba dostaliśmy potwierdzenie, jak będzie wyglądać mapa piątego rozdziału. A będzie ona wyglądać tak. Jedyne, co się nie zgadza, to to, że nie ma jeszcze żadnych drzew, ani nie mamy miejscówek. No ale jak się, ja się spodziewałem, to jest tylko koncept na razie. Nie jest to jeszcze wykończona cała mapa. Poza tym sama mapa ma nazwę Helios, czyli od boga greckiego. Kurde, no teraz co dostałem? Jakiś karabin. Kurde, ja bym znalazł najchętniej dynamit. Albo coś innego ciekawego. Ten gość to chyba ja jest. Jeszcze z takich ciekawostek, ciekawosteczek, no to muszę wam powiedzieć, że o kurde, nie powiem. Mogę wam powiedzieć, że oficjalne konto Samsunga w Wielkiej Brytanii dało swój post o tym, że prosi Fortnite'a o przewrócenie skina Galaxy. Dobra, koleżko. Dziękuję. Ktoś mnie strzela z całkowicie drugiej strony mapy i mi się to nie podoba. Uuu, mamy dynamit. Dobra, użyjemy, użyjemy. Oczywiście, że użyjemy. Dynamit za R P G, kurde, mi się to nie opłaca. Ale kurde, pamiętam dynamit z Hordobicia. Dynamit jest tak wolną bronią. Więc chyba, chyba sobie jednak odpuścimy. E, wracając do wątku. Czy myślicie, że do gry wróci skin Galaxy? Myślicie, że się posunął do aż tak dalekiego kroku? Bo jeśli się nie mylę, to Fortnite zrepostowało tego tweeta? Albo jakiś leaker Fortnite'owy, to mogę się mylić. Ale ktoś na pewno zrepostował odnośnie Fortnite'a. Co oznacza, że skin Galaxy może wrócić do gry jako item shop czy coś, nie wiem. Dostaliśmy ostatnio Stranger Things. Stranger Things, którego nie było przez tysiąc czterysta dni. Więc ja bym powiedział, że wszystko jest możliwe. Dobra, dawaj mi ten zrzut. Ajajaj, ajajaj, koleżko. Dobra, to nie było dobre posunięcie z mojej strony. Oj, dobra, ten R P G był całkowicie, całkowicie <laughs> niepotrzebny, to muszę przyznać. Gość miał osiem fragów, gratuluję. Dajcie znać, jak wam się podoba sezon szósty.